Właśnie nie wiem, jak będzie pytania po polsku, czy pytania po angielsku, czy wszyscy rozumieją angielski, czy trzeba tłumaczyć? Trzeba tłumaczyć. Dobrze,
To ja postaram się potłumaczyć dla Państwa i potem jak będą pytania, to oczywiście też tak samo.
so let's have a seat.
Hmm? Yeah.
So let's have a seat, and this is your microphone. Let's have a seat. Yeah, but we can sit as well. So if I can ask you, when first time when you've heard about Smoleńsk, what have you been thinking? What was the first idea that was when you've heard about Smoleńsk? Spytałem Glena, kiedy pierwszy raz usłyszał o Smoleńsku i kiedy i jakie były pierwsze myśli, jakie nasunęły mu się a propos tego, co stało się w Smoleńsku.
Działa?
I'd like to thank you. Thank you very much for allowing me to participate in this important meeting. I'm very proud to be here, and I'll explain in a moment why. But let me just answer the question.
Przede wszystkim bardzo dziękuję, że mogę tutaj być. Jestem bardzo z tego dumny. I rozpocznę od odpowiedzi na pytanie Michała.
I saw this first time in a Danish newspaper, and I was presented with the false story that was given immediately after the crash. They concluded that the pilots were to be blamed for this.
Pierwszy raz spotkałem się z sprawą w gazecie, gdzie było opisane to w niewłaściwy sposób, to znaczy była fałszywa teoria.
And of course, I had a little skepticism to this, but I think it's a natural thing that, and this is the power of such PR force, that you this first impression sticks to your mind.
Miałem przekonanie, że to jest właśnie ogromna siła mediów, że jeżeli coś jest opisane w konkretny sposób, no to to bardzo wpływa na przekonanie ludzi od samego początku, jak tylko pierwszy raz to przeczytają.
So this powerful lie from the official authority that the pilots were to be the cause of this disaster is what you would hear from many people in Denmark today, because they are not told otherwise.
Że jeszcze nawet do dziś Tkwi przekonanie wśród wielu ludzi w Danii, że przyczyną katastrofy był błąd pilotów.
You have in Poland a great history of brave men and women, like Piłsudski, who prevented the Bolsheviks from invading rest of Europe, and we should be very proud and very thankful for this.
No, mamy w historii Polski wielu, wielu wielkich ludzi, między innymi tak jak Piłsudski, i powinniśmy być z tego dumni.
And we have also Polish pilots who did a tremendous effort for Britain and also were one of the best, some of the best pilots in hitting correct locations in Warsaw during the Second World War.
Mamy również wielu wspaniałych pilotów, którzy walczyli między innymi w bitwie o Anglię, no i w innych.
Just like they could free the Polish army also, or division of this, could free Monte Cassino, which the English had the defeat several times. The Polish could free Monte Cassino, which the Allies couldn't do.
Że Polacy potrafili zdobyć Monte Cassino, a Anglicy i Alianci nie potrafili.
So this was an example of people in Poland, in Polish history, and you can find many, many more, who believed in the cause and made the big difference.
No, to byli właśnie ludzie, którzy wierzyli w to, co robią, przyświecała im wielka idea i potrafili zmienić coś.
And they were fighting for freedom and justice against all odds.
I walczyli o wolność i sprawiedliwość na przekór wszystkiemu.
During Second World War in Denmark, we had the official policy was to collaborate with the Nazi occupation.
Większość ludzi w Danii powszechne było, że współpracowali z nazistami podczas II wojny.
But thanks to people who were brave and who were thinking differently and had the courage, we avoided being regarded after the war as Nazi allies.
Ale dzięki takim ludziom, którzy właśnie wyznawali tę ideę jak wolność i sprawiedliwość, pozwoliło to po wojnie uniknąć takiej opinii, że Dania była kolaborantem, tylko że też potrafili walczyć.
In many ways, there's a similarity to this situation for Denmark and the present for Poland now.
I jest wiele wspólnych elementów między Danią z tamtych czasów i Polską.
You see the Polish government collaborating and hiding up, Hiding up and covering for this official explanation.
Widzimy, że rząd polski współpracuje i przykrywa całą sprawę katastrofy.
And they also are harassing the people who are thinking differently and want justice and fighting for the truth.
I jednocześnie prześladują ludzi, którzy walczą o prawdę.
So I think you are very brave. You are in many ways to be regarded as these freedom fighters under the Second World War. And I am very grateful for this. And this is the reason I am so proud to be here today.
I wierzę, że to właśnie tacy ludzie jak państwo są tymi bojownikami o wolność i dlatego bardzo się cieszę, jestem dumny, że mogę tutaj być z państwem.
Together with Eva, I have been allowed to give some presentations in Canada and Denmark and also in Poland. And latest we were in Wrocław.
Wspólnie z Ewą odbyliśmy wiele spotkań w Kanadzie, w Polsce i teraz ostatnio w Danii też. I ostatnio było we Wrocławiu.
And if you are interested in some of the very technical details, I encourage you to watch these presentations from Wrocław. There it's explained, I think, in the most simple way possible.
Jeśli Państwo są zainteresowani szczegółami, to odsyłam do tego spotkania w internecie, jest nagrane z Wrocławia i tam można w szczegółach dowiedzieć się o tym, co Glenn odkrył.
I'll just highlight one thing that was mentioned and shown in the <clears throat> in the presentation.
Chciałbym jedną rzecz podkreślić, która była bardzo ważna właśnie z tamtej prezentacji.
And there was one bullet point on the slide where it said, yesterday Poland, today Ukraine, and tomorrow it could be anywhere. And this could be like Malaysia or Holland. Yesterday Poland,
Wczoraj Polska, dzisiaj Ukraina
today Ukraine, tomorrow anywhere.
i jutro gdziekolwiek indziej.
And this recent event in Ukraine shows how this seems to be coming true.
I ostatnie wydarzenia na Ukrainie pokazują, że jak to się sprawdza.
Unfortunately, it seems the politicians in the West have not learned the lesson from the two main wars.
Niestety wszystko wskazuje, że politycy na Zachodzie nie wyciągnęli wniosków z tych ostatnich wojen.
And that is that they should stand up against aggression immediately, but they seem to act too little and too late.
Że powinni oczywiście zdecydowanie zareagować, a reagują mało i nieskutecznie.
Professor Wiesław Binienda, who is a professor at the Akron University in the States,
Profesor Wiesław Binienda z Uniwersytetu Akron
he was one of the first that from the academic and scientific standpoint gave the clear evidence
był jednym z, w sumie pierwszą osobą, która wskazała na dowody naukowe.
that there was something very wrong with the official explanation by the NAC report.
A z kolei oficjalna wersja była zdecydowanie fałszywa.
You all probably heard that the official explanation states that a certain birch tree cut a wing of the president plane.
Wszyscy prawdopodobnie Państwo słyszeliście, że oficjalna wersja jest, że samolot rozbił się o brzozę.
But Professor Binienda, who is one of the best within his field,
A natomiast profesor Binienda, który jest najlepszym ekspertem w swojej dziedzinie,
he showed that this birch tree had to be 4 times as strong and able to cut the wing.
wskazał, że brzoza musiała być czterokrotnie silniejsza, żeby przyciąć, znaczy grubsza, żeby przyciąć skrzydło.
He showed that there, in the case of such a plane crashing in this way, should have been a big hole, a big crater of 1 to 2 meters in depth.
I wskazał również, że gdyby samolot upadł na ziemię, no to musiałby być tam ślad wielkości 1 bądź wręcz 2 metrów w ziemi.
And he also showed that in order for the plane to open up in the way it did, it had to be internal pressure before hitting ground.
No i wskazał również, że <clears throat> żeby samolot mógł się rozpaść od środka,
For the plane to open up before it hit the ground was necessary.
no wskazał, że dla niego jest oczywiste, że samolot musiał się rozpaść w powietrzu i od środka musiała być siła, która to spowodowała z wewnątrz.
I got involved in this work through a colleague, a Polish colleague in Norway.
I zaangażowałem się w to poprzez kolegę z Norwegii,
And I actually wanted to, because he was mentioning at the lunch many times about this disaster,
że wspominał wielokrotnie o katastrofie.
I wanted to show to him that, okay, the official data could be in line with the data from the black box. It could be probable that it happened this way, as stated in the official report.
I tak naprawdę chciałem wskazać, że to jest bardzo możliwe, że ta oficjalna wersja jest prawdziwa.
I thought maybe he was believing in some conspiration theory.
I uważałem, że może on uważa, że on wierzy w teorie spiskowe.
But analyzing the data from an aerodynamic standpoint, it stood clear within fairly short time that he was right and I was wrong.
I analizując dane tutaj z zakresu właśnie aerodynamiki, bardzo szybko doszedłem do wniosku, że on ma rację, a nie ten oficjalny raport.
And he will be here tomorrow, this colleague that I'm talking about, and from him is this gift to you, and I'll leave it to you. This is the proceedings from the Smolensk conference, and if anybody wants to see what scientific work was presented there, they can have a look at this, and more can be purchased also.
I to jest prezent właśnie od tego kolegi, książka, w której są zapisy z konferencji smoleńskiej ze wszystkimi szczegółami naukowymi.
So to make the long story short, and I encourage you to have a look at this presentation from Wrocław to go into the technical details, but I would just like to highlight the main result from this aerodynamic work.
Jesteśmy dzisiaj trochę ograniczeni czasowo, ale dlatego, że chcieli Państwo się zapoznać ze szczegółami, to odsyłam do tej prezentacji z Wrocławia w internecie. To można tam znaleźć.
Because it is such with an airplane that the left and right wing are normally equal in length.
Ale właśnie jeszcze nie dokończyłem wcześniej, że tam są szczegóły, ale tutaj chciałbym podkreślić parę takich głównych punktów z tego. Sorry, could you say again about the wings?
It's such with the airplane that the left and the right wing, the force, the lifting power of these wings are identical. So you have the same amount on the left side as on the right side.
Że jest taka sama siła w lewym skrzydle i w prawym.
So you can imagine if you lose a piece of the left wing, what happens?
Że jeżeli Państwo sobie wyobrażą, że co się dzieje, kiedy fragment lewego skrzydła na przykład brakuje, to co się dzieje, że jest zmiana tych sił.
In this case, the right wing has more force than the left and will try and turn the plane around.
I w tym przypadku, kiedy jest utrata w części lewego skrzydła, prawe skrzydło ma więcej siły i się obraca.
At this point where the Russians claim that the wingtip was lost by this birch tree, At the point where the wingtip is lost, where we lose the left part of the wing, stated by the Russian report,
Tak rozumiem, że w tym momencie, kiedy nastąpiła utrata części lewego skrzydła,
we have the black box data showing how this plane turned, how fast was it turning around.
są dane z czarnych skrzynek, które pokazują, jak szybko samolot się obracał.
And it's actually very simple to show that the amount of wing loss of these 5.5 meters, as stated by Russians, is way too little to make the plane rotate in the way it did.
I bardzo łatwo wskazać, że ta utrata skrzydła 5,5 metra, 5.5 meters,
5.5 meters.
że sorry, what is
It's very simple mathematics to show that the losing this 5.5 meters of left wing is much too little to make the plane rotate.
Że to jest zdecydowanie za mało, żeby ten samolot mógł się w taki sposób odwrócić.
It would require at least the double length of wing loss.
I to by wymagało, żeby co najmniej była dwukrotna taka długość skrzydła utracona, a nie tylko 5,5 metra.
The problem for the official story is that we have the logged data of how fast this plane was rotating.
Znaczy problem z tym oficjalnym raportem jest taki, że mamy co prawda dużo informacji, jak szybko się samolot obracał,
So if we are losing double amount of wing, the more wing we lose, the higher the plane has to be in order to reach a certain distance.
że im więcej tego skrzydła brakuje, to samolot musiałby być o tyle wyżej, proporcjonalnie wyżej o tyle, żeby była taka odległość, jak spadał.
So if we have lost a big amount of wing that is required for this rotation, as shown in the black box, the plane has to be at least 30 meters above the ground.
Że samolot musiałby być co najmniej 30 metrów ponad ziemią, żeby mógł się w taki sposób obrócić, jak tylko stracił te 5,5 metra skrzydła.
Yes, and the more we lose a wing, the higher the plane has to be in order to hit the crash site, the point where the plane actually crashed.
Że im więcej tego skrzydła tracimy, to samolot musi być wyżej, żeby upadł tam, gdzie to jest wskazane w raporcie.
So the aerodynamic work was presented for almost 2 years ago.
Że ta praca z zakresu aerodynamiki była przedstawiona 2 lata temu na konferencji.
And it took the official side more than 3 years to do any aerodynamic work.
A to zajęło stronie rządowej co najmniej 3 lata, żeby do tego dojść. Znaczy nawet nie do tego, no, przeanalizować.
After I had the report published, Mr. Kowaleczko was hired by Miller Lassick Group to prove that I was wrong and that the official story could be right.
Po opublikowaniu mojego raportu profesor Kowaleczko został zaangażowany przez komisję Millera, żeby udowodnić, że to, co napisałem, nie było prawdą.
And he put it together this wonderful and very sophisticated and complicated aerodynamic model, including many, many small aspects.
He did, yeah?
He did, yes. He did the wonderful job, the wonderful work.
He did. Że wykonał wspaniałą pracę i and what did he do?
And he made the wonderful, after 3 years, he made this big, extensive report, 100 pages, with a very, very sophisticated and thorough model, including many, many parameters.
Mhm. No i opisał na wielu stronach swoją pracę bardzo skomplikowaną. Tak, no w sumie tak.
Yes, and the beautiful thing here is that his conclusions, his work supports my conclusions 100%.
I tak naprawdę to, co on opisał w swoim raporcie, potwierdza to, co było w moim raporcie.
And this is in line with the conclusion by Mr. Binienda, because the main conclusion here, with my work, with Kowaleczko's work, and with Binienda's work, is that this plane never hit this birch tree.
No, główna konkluzja z wszystkich tych trzech raportów jest taka, że czyli mojego Kowaleczki as well, nie?
Yes.
I profesora Biniendy, że oczywiście samolot nie uderzył w brzozę.
I have also analyzed the ground traces of the plane. The plane made small traces onto the ground where it crashed.
Przeanalizowałem również ślady na ziemi po uderzeniu samolotu w ziemię.
And these ground traces, you will find this work is shown in this book. You can have a look in this, but the conclusion there is in line with the aerodynamic work. This is same conclusion, but from very different standpoint.
Że w książce są właśnie opisane te wnioski i one są takie same.
So you have the aerodynamic work showing that we need to lose more wing than these 5.5 meters. We need to lose like 10 meters of wing.
Aerodynamika wskazuje, że to musi być co najmniej właśnie ta dwukrotna długość skrzydła utracona.
And the ground traces are showing exactly the same.
A ślady na ziemi wskazują dokładnie to samo, ale
Yes. Besides this work, you will also see the... Did you get this part?
I'm not sure. To chyba troszeczkę niejasno jakoś powiedziałem tutaj teraz na końcu, ale tak,
Yes. Okay, so besides this, there are many other facts that point towards the same conclusion. You have the breakup of the plane, the way the plane was disintegrated in air.
no, mamy wiele punktów i jeden z głównych tych jest to, że samolot rozpadł się w powietrzu.
If you look at the official photo of this birch tree that claimed to cut the wing, you will find there are parts of the plane hanging loosely on some branches.
Kiedy spojrzymy na oficjalne zdjęcie brzozy, to zauważymy, że tam są fragmenty samolotu, które tkwią w tej brzozie.
Now, these are parts that are flying with 250 kilometers per hour at the time they hit this tree. So I have no way of believing that they could just nice and easy fall down and hang on these branches.
Te części leciały z szybkością 250 km na godzinę i nie wyobrażam sobie, że one mogły w ten sposób w ogóle utkwić w drzewie i spaść.
So of course this is indicating that the plane broke up earlier than this birch tree.
I to wskazuje, że samolot rozpadł się wcześniej niż zanim spotkał się z brzozą.
We have also the left elevator. This is the control surface for controlling the pitch of the plane, how it moves up and down.
Mamy też tą część po lewej stronie, która wpływa na kontrolę wysokości w samolocie.
There are data in the black box that indicate that this surface was hit by parts from the second wing explosion, because it seems from the data that there were at least two explosions in the wing. One explosion cutting the wingtip, and the second destroying the main part of the wing.
Dane z skrzynek wskazują, że były dwie eksplozje w skrzydle i pierwsza to, która oderwała tą mniejszą część i potem większą część skrzydła, cały czas lewego skrzydła.
There was the fact that the tail was moved from the position where satellite photos showed it on the 11th of April.
Kolejna rzecz to jest to, że fragment ogona został przeniesiony after 11?
Yes, it was moved on the night between the 11th and the 12th.
W nocy między 11 a 12 kwietnia został przesunięty.
And there was also the fact that the plane lost all its power, all its electric power, 70 meters before the crash.
No i wszystko wskazuje, że samolot stracił moc 70 metrów przed, zanim się rozbił.
And we know this from the main flight management system. These are two computers located in the cockpit of the plane.
I wiemy to z komputerów, które są umieszczone w kokpicie, dwa główne komputery.
And these data were encrypted, so they needed the American company to take them out, and they wrote the report.
I te dane były zakodowane chyba, tak, zaszyfrowane i przekazane Amerykanom.
So we know what position this happened, and this was before the plane crashed in air.
I stąd wiemy, że, kiedy to się stało, że te 70 metrów właśnie zanim samolot się rozbił, właśnie z tych danych z komputera.
The fact that you have tremendous amount of small debris, small parts from that to my eye and to expert from explosions looks like debris from explosion scattered over a fairly big area.
No kolejny dowód to jest to, że jest kilkadziesiąt tysięcy małych, drobnych kawałków i w takim kształcie, które zdecydowanie wskazują na eksplozję.
According to the official version, the people on board died due to an impact. Due to the impact, they were experiencing about 100 G, like 100 times their weight when they hit the ground.
W oficjalnym raporcie, znaczy oficjalny raport <clears throat> wskazuje, że wszyscy zginęli, ponieważ ze względu na siłę uderzenia, ogromną siłę uderzenia z samolotu w ziemię.
Now you can imagine a plane with 100 times 80 tons hitting into the soft ground. This should make some trace, this should make some hole. We in the end I calculated at least 2 meters of crater.
No możemy sobie wyobrazić, że samolot, który ma 80 ton i uderza z taką siłą w ziemię, no musi pozostawić bardzo duży ślad w ziemi, co najmniej 2 metry. No tak, no co najmniej na 2 metry.
Yes. But you see none. There is no crater where the main plane hit.
A nie mamy takich śladów.
There are only the small scrapes of the wing.
Tylko delikatne ślady po tym, jak skrzydła zawodziły ziemię.
The fact that you are missing many parts from the main fuselage, from the main body of the plane,
Kolejny element to to, że jest mnóstwo części brakujących z głównej części samolotu.
they are never found, and I would assume they are laying in the ground.
Nigdy nie zostały odnalezione i przypuszczam, że one znajdują się w ziemi w środku.
Also, the way the wing, remaining of the wing looks, the way the soil is on some parts and not on others, also points towards the hypothesis of extra wing being lost when the plane hits.
I pozostałości ze skrzydła również wskazują, one wyglądają w taki sposób, że one wskazują na to, że tam był kolejny też ten drugi wybuch, który zniszczył główną część lewego skrzydła.
So, just to finalize, from